Man-Pride, koniecery pompek do penisa i niebieskich pigułek. Przełomowa kuracja polskiego profesora pozwala naturalnie osiągnąć pełną erekcję w 4 sekundy. Czy nowa metoda usuwająca problemy z erekcją zniszczy rynek pompek i chemicznych środków na wzwód? Wybitni specjaliści do spraw seksuologii nie mają wątpliwości, że tak. Wraz z opracowaniem przez Polaka naturalnej formuły makromolekularnej. Nastąpił długo wyczekiwany przełom w walce o stałą gotowość na seks. Już ponad 14 tysięcy użytkowników kuracji osiąga pełną erekcję w zaledwie 4 sekundy. U 98% z nich wzwód utrzymuje się około 45 minut, tolerancja plus 3 mil, a poziom libido wzrósł o 83%. Takie efekty osiągają nawet ci mężczyźni, którzy od dawna nie byli w stanie odbyć stosunku seksualnego z powodu braku erekcji. Jak to możliwe? Profesor Paweł Halicki, ekspert do spraw biologii molekularnej, postanowił wykorzystać postęp medycyny i raz na zawsze uwolnić mężczyzn od wstydu oraz kompleksów związanych z małym penisem. To był początek rewolucji w dziedzinie seksuologii. Profesor. Po 11 miesiącach badań laboratoryjnych opracował naturalną, bezpieczną.